Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj nieco nietypowy film, bo będzie to podwójna recenzja. Nie chcę się rozdrabniać, zrobimy sobie już całą drugą falę zestawów, bo pozostały mi właściwie dwa na bagnach, więc to będzie nawet całkiem sensowne. Tutaj mamy spotkanie z Chain Chompem w dżungli. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to jest cena katalogowa, za sto sześćdziesiąt klocków, no trochę drogo, dlatego polecam Alto. No i zobaczymy, jak to się prezentuje, naprawdę niewielki dodatek. A tutaj ten secik, hmm, to jest zawikłane zadanie Piranha Plant i powiem wam, mocno jest to odtwórcze, bo przecież był taki zestaw, gdzie mieliśmy coś na kształt huśtawki, no i właśnie dwie takie rośliny. To jest chyba odgrzewany kotlet, ale zobaczymy, zobaczymy, jeszcze nie bądźmy tacy surowi, chociaż ja jestem dosyć surowym recenzentem. sto trzydzieści złotych bez grosza, cena katalogowa, dwieście sześćdziesiąt siedem klocków w środku, no i zobaczymy, jak to się prezentuje. Na pewno kilka dodatkowych płytek, a zawsze warto je mieć. No chyba najlepszy zestaw, jeżeli chodzi o bagna, czyli o tą drugą falę, to są trujące bagna Wigglera. On mi się strasznie spodobał, a jak wypadną te seciki, szczerze mówiąc nie wiem, ale od tego są te filmy, żeby się po prostu przekonać. Lećmy! Tym razem w komentarzach oprócz tradycyjnej żebrołapki w górę możecie napisać, czy podobają wam się takie urozmaicenia, no bo w gruncie rzeczy tych recenzji jest sporo, więc jak czasem zrobimy sobie coś podwójnego, no to wydaje mi się, że jest to przynajmniej jakieś odświeżenie i coś takiego, no co zazwyczaj nie występuje, więc ja lubię takie odskocznie. No dobra, zabieramy się za ten mniejszy zestaw. Tutaj tych klocków powinno być naprawdę malutko, dwa liście palmowe, fajnie, no i te fioletowe płytki. Zbieram je, bo po prostu będę chciał coś zbudować już takiego swojego na bagnach. No i całkiem sympatyczna mordka tej postaci, która jest taką piłką na długaśnych nogach, tak byśmy mogli to określić, opisać. Trzy worki z klockami, no w gruncie rzeczy tutaj nie będziemy się za bardzo temu przyglądać, ja sobie to złożę, być może nawet na speedbuildzie i za chwilę się z tym widzimy. O, fajne są te elementy, to się może przydać, jakby ktoś budował jakieś lasy, dżungle i tym podobne. Także zestaw numer jeden jest oblukany, a teraz numer dwa. No słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o te muchołówki, to tak jak mówiłem, brzydko mi to pachnie brakiem pomysłów, chociaż może mechanizm będzie na tyle interesujący, że to wszystko odszczekam. Dosyć fajnie się prezentuje ten worek, bo mamy tutaj i ten fioletowy kołowrotek, i taki bardziej nugatowy, no więc nie jest źle, nie jest źle, ale jednak hmm, Jednak jakiś taki dziwny niedosyt tutaj mam, chociaż jak wiecie, ja jednak solidnie recenzuję te sety i chcę pokazać prawie, prawie wszystko, jeżeli chodzi o LEGO Super Mario, bo w gruncie rzeczy nikt inny tego w Polsce nie pokazuje, a nie wiem czemu. Okej, no to idę sobie speedbuildować, widzimy się na recenzji. No dobra, obydwa zestawy pobudowane, zajęło mi to jakoś około pół godziny, dla Was niespełna dwie minuty, bo przyspieszyłem to razy dwadzieścia sześć. Chyba ten mniejszy secik bardziej mi się podoba, chociaż ten większy ma ciekawą funkcję bawialną, za chwilę się temu przyjrzymy. No i dobra wiadomość, naprawiłem swojego Mario. Jeżeli Wasz egzemplarz również zacznie świrować i zbyt często ma te krzyżyki na oczach, to w opisie tego filmu macie dokładną instrukcję, jak go zresetować do zera. Niestety utracicie też wszelkie postępy w grze, no ale za to działa to dobrze. No to co, zajmijmy się może najpierw tym mniejszym zestawem, ten większy zostawimy na później, chociaż wszystko tutaj chce pożreć naszego Mariusza i tak.
Najprawdopodobniej mamy tutaj do czynienia z najmniejszym rozszerzeniem i to trochę widać, bo zabrakło nawet takiej płytki startowej. Ten Mario wisi w powietrzu. Trochę szkoda, gdzie on ma rozpocząć? Może na głowie tego przeciwnika? No to by było całkiem śmieszne i swoją drogą to jest przyjemne tutaj uderzać, bo mamy taką naturalną amortyzację. Te elementy są gumowe, no i mamy takie poczucie, że unosimy się w powietrzu i naprawdę pokonujemy tego przeciwnika. To jest warte sprawdzenia, ale największą funkcją bawialną jest możliwość pokonania drugiego przeciwnika, to jest Chain Chomp. On zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i jest czymś na zasadzie takiego psa na łańcuchu. Można go pokonać w dwóch krokach. Najpierw skaczemy sobie tutaj na to drewno i wtedy ta kula trochę się wycofuje, a następnie musimy bardzo mocno tutaj uderzyć i wtedy luzuje się łańcuch i wpada gdzieś tam do bagna. Możemy sobie nawet jakąś dodatkową monetę tutaj zdobyć, ale to musimy być podłączeni do aplikacji. No i pojawia nam się skrzynka. O, żeby jeszcze więcej monet tutaj sobie zagrabić. Fajne, proste i w gruncie rzeczy dosyć skomplikowane, no bo w dwóch krokach możemy pokonać tego przeciwnika. Od tyłu to drzewko nie wygląda zbyt rewelacyjnie, to jest po prostu taki niewielki zestaw. Fajnie natomiast, że po bokach mamy te nadruki drewna i to by się przydało także na tym bagnie Wigglera, gdzie mieliśmy paliki, ale brak tych nadruków, więc tutaj duży plus. Pewnie już się mocno zastanawiacie, o co chodzi w tym rzekomo zawikłanym zadaniu Piranha Plant. Już wam tłumaczę. Ano mianowicie trzeba w krótkim czasie nastąpić na te trzy jasno-zielone pojemniki. To jest fajna opcja, bo przecież można wymontować sobie te kody kreskowe i wykorzystać to w zupełnie innych zadaniach. Więc tutaj akurat plus. Ale rozpocznijmy może od pokonania tego prostego przeciwnika i tutaj trzeba na Spajniego naskoczyć dwa razy, bo ma twardą skorupę. No i dobra, jesteśmy z powrotem na obracarce. Tak to działa, że tą kładkę trzeba czasem odpowiednio obrócić, żebyśmy mieli drewno pod łbem tego przeciwnika i dopiero w tym momencie należy w ten sposób zaatakować, no bo możemy zeskanować kod. I na tym polega ta cała zagadka, że tutaj nie każdy obrót umożliwia nam zaatakowanie przeciwnika. Okej, ten czas jest dosyć mocno ograniczony, ale chyba żeśmy zdążyli. No i właśnie na nasze konto spłynęło przynajmniej pięć monet. Czy to jest praktyczne, jeżeli chodzi o taką grę na takim zwyczajnym torze? No nie wiem, bo jak widzieliście, zajęło mi to kilka bezcennych sekund, tak przynajmniej dziesięć piętnaście, no a trzeba gnać do mety. I w międzyczasie chyba zgubiliśmy ostrość, no ale tutaj jest tak dynamicznie, że inaczej nie sposób. Jeżeli chodzi o klocki, tak jak mówiłem, no mamy kilka tych obracaczy, tych zębatek w różnych kolorach, trochę tych roślinek, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o klocki, najwięcej drobnych elementów przeznaczamy na te muchołówki.
Więc pod klocki tak sobie, tak sobie ten zestaw wypada i obawiam się, że ta funkcja bawialna może być na dłuższą metę nieco nudna. No ale mamy ten plus, że zawsze da radę to wymontować i stworzyć jakieś swoje łamigłówki, gdzie musimy naskoczyć na trzy pojemniki i dopiero wtedy dostajemy monety. Ma to jakiś sens. Jeżeli chodzi o przeciwników, to niestety ani jeden, ani drugi zestaw zbyt mocno nas nie rozpieszczają. Chyba najlepiej prezentuje się ten Bramball. On zadebiutował w roku dwa tysiące dziewiątym. Niestety jak go wypniemy z tych płytek, no to niesłychanie zagrabia przestrzeń, bo mamy tutaj te luźno wiszące pnącza. Fajnie to wygląda, sympatyczny pyszczek, no i przypomina to, co mieliśmy w grze wideo, czyli taką piłkę, której wyrosły ręce albo nogi, no i poluje na naszego Mario. Tutaj gorzej wypada ten Chain Chomp. Hmm. Pies na łańcuchu, no ale ta kula jest bardzo słabo zaokrąglona, a przecież w grach wideo o to tam chodziło. No, powinna to być kula przypominająca tą z teledysku Miley Cyrus. Okej, no ale to już zostawmy. Fajnie to działa, bo to jest chyba najlepsza funkcja bawialna w tych obydwu zestawach. No i jeszcze Spiny. Niestety, on prezentuje się identycznie jak ten z pierwszej serii tych dodatkowych postaci, więc trochę szkoda, że nie ma innej skorupy, takiej bardziej bagiennej. Wydaje mi się, że ten przeciwnik też występował w kilku odmianach. No oczywiście, są jeszcze te pirania planty, przerośnięte muchołówki, ale już dałem im spokój, nie wymontowywałem ich cielska, no bo w gruncie rzeczy fajnie to działa tam właśnie w tym miejscu. No nie, znowu użyłem sformułowania w gruncie rzeczy, który to już raz? Czwarty? Podsumowując, raz jeszcze mogę powiedzieć to, co na początku filmu, czyli z drugiej fali zestawów najciekawiej prezentuje się trujące bagno Wigglera. Te tutaj są dla świrów, które chcą mieć kompletnie wszystko z tego uniwersum. A i tak ten mniejszy zestaw mam wrażenie, że wypada trochę lepiej, bo te postacie są świeższe. Jest ciekawy mechanizm, ale z drugiej strony w tym zawikłanym zadaniu, no to dostajemy te zielone pojemniki, które pozwalają nam ciekawe rzeczy zbudować. No nie wiem, jakbym miał wystawiać ocenę, to tutaj sześć na dziesięć, a jeżeli chodzi o ten mniejszy zestaw, no to nawet siedem na dziesięć, ale w żadnym razie nie są to pozycje obowiązkowe, chyba że podobnie mocno lubicie LEGO Super Mario co ja. Tutaj mamy klocki zapasowe, nawet tego nie dzieliłem na dwa zestawy, no jest to drobnica, trochę zębów, trochę kwiatów, może to się przydać, ale raczej rzadko. Taka jest moja opinia, piszcie w komentarzach, a ja powoli zabieram się za jakąś makietę z LEGO Super Mario, bo w końcu trzeba coś zbudować, a nie tylko recenzje i recenzje. Hej, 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 trzymajcie się i piszcie swoje opinie w komentarzach.